No, elo siemano. Z tej strony Mistrz Unboxingu. Dziś drugi odcinek z Among Us. Zapraszam. Dobra, lecimy na mapkę. Dobra, nie mogę. Na dwa. Tutaj, tutaj. Ja chcę na to. O, jest. Nick. Też nie da się, co jest. Kamil. Też nie da się, ja cię kręcę. Jest, nareszcie mnie jest, teraz wchodzę w tego Nika, dobra. No lecisz, gierko. Lecisz, dobra. Ona mi nie działa ta mapa. Ale chyba by mi zadziałała. Dobra. Może jeszcze raz spróbuję na to. O, jest, nowe są jeszcze. O, jest, na papugę to na pewno. Dobra, ja teraz wybiorę takiego jakiegoś fajnego, żebym został impostorem. Co by tu wybrać? Czapkę mam to, aha, gdzieś tutaj było z kwiatuszkiem. Gdzieś tu miałem gdzieś kwiatuszek, ale o, mam. Mam kwiatuszka. Dobra. Albo, dobra, start piszą. Albo nie. Kurczę, może wiedźma albo... No wiedźma, dobra, już zrobimy to, czapkę wiedźmy. Dobra, czekamy. Dobra. Was this edit body or an start? A co? Aha, dobra, nieważne. Nie będziemy zwracać na nich uwagi, co tam piszą, jakieś głupoty. Dobra, papuga opuściła grę. O, już się zaczyna! Tak, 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 tak. No, crewmate, kurde. Nie lubię crewmate'ów. Słuchajcie. Aha, dobra, to już dobrze jest. Dobra. Bo słuchajcie, kiedyś miałem tak, ale to chyba były... O kurde, report! Ja cię kręcę, że ja zauważyłem, że zabija, ja cię kręcę, ale głupek, ale głupek! Tylko nie pamiętam, kto teraz zabił. Chyba Wojan albo... O, Palion i Wojan! Kurde, że spotkałem ich. Dobra, Aliment...
Kurde, ale Jesse ktoś zabił przy moich oczach i nie, nawet nie zabił. Aha, bo słuchajcie, ładuje się zabijanie. Jaki Fox! Ty zabiłeś gościu! Alimert. Ja pierdolę. I kurde, ja widziałem, że ten. Jaki Fox! O, jest, nareszcie. Dobra, remisik, ale ja się kurde boję. Nie wiem, czy tutaj impostorzy nie wypadli nikt. Bo możliwe, że Wojan był, bo ja już nie pamiętam, kto kogo zabił, ale może to był ten Alimetr czy coś. Dobra, żadnego. O kurde, dobra, ten se idzie, więc chyba jest dobrym wspólnikiem. O, ktoś popsuł, dobra, może idę do elektryka, bo se naprawię, tylko nie wiem, czy mi task będzie działał. Dobra, ale to chyba on. Teraz to już mi się coś tam chyba świta w głowie, że to może być on. Dobra, nic mi tutaj nie działa, nie mogę tutaj zdziałać nic w elektryku. O kurde. Aha, dobra, to może on jest może uczciwy. O, czerwony tutaj kata. Aha, Katrixes głosiła coś. Ale na pewno zaś Alimetr będzie na mnie zwalał. Dobra, ja też potwierdzam wspólnika Alimetr. Mert. Tak, na pewno to będzie on. Wszyscy na niego zwalają. Jest! Znaczy nie wszyscy, dopiero dwie osoby, czyli ja i ten Katrikse zwala na Alimerta. Dobra, czarny wyleź. Jest! On na pewno wyleci, wyleci na pewno. Ciekawe, co tam będzie pisało. O, wyleciał. Jak to? On nie jest impostorem? Kurde, ale może to może być Mortis. Hej Mortis. To może być na pewno, bo on ciągle za mną łazi. Albo Nie, dobra. Dobra, nie rozmyślimy się, bo ja tutaj idę robić taski. Taski, taski są najlepsze, ne, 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 ne. Dobra, ja byłem w O2. O kurde! Tu się czai impostor, ja cię kręcę. Muszę zgłosić! Ja kurde, dobra, dobra, dobra. To będzie... O, tak myślałem, hej Mortis!
Jest! Nareszcie zgłosiłem, ja cię kręcę, ale tu będzie... I dobra, ale nie, ja idę z tej gry, bo słuchajcie, on mnie może zabić. Ja nie lubię, jak ktoś mnie zabija. Ja cię... Czerwony, ja myślałem, ja taki naiwny byłem, że myślałem, że wspólnik ten Mortis był, ale też chyba trochę podejrzewałem, że jest cwany. Dobra, halo, nie ma tu żadnych? O, jest! Może zaś mi... Ja cię kręcę, co cię porobiło z tym nikiem? Dobra, idę na 3. O, na pewno to, no, zadziałało. Zadziałało, dobra. Może z tym brązowym zostanę, ale z czapką nie chcę być. Dobra. Może zostanę impo? Jest! Tak myślałem ja! Baby Yoda jeszcze został. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra. To tak, lecimy dalej, bo może... Ej, on za mną goni, bo chyba będzie miał jakieś podejrzenia. No to lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, głosowanie. Jakieś ciało umarło. Czy zgłoszono ciało po prostu, no. Alex zginął i... Ale czego tego zielonego nie zgłoszono? To takie szybkie te głosowanie. Dawaj. Nie, najlepszy wspólnik impostor wleciał. Ja cię kręcę, nie. Dobra, teraz mam jeszcze drugiego wspólnika. Muszę tutaj czekać. Dobra, a tasków to żadnych nie mogę robić, no tak. Ten się gapi. Jaki N... Na pewno na Foxa, tak, Fox będzie, Fox, no. Bo jakby na mnie zwali, na pewno, na pewno. Balkony, aha, balkony, dobra. Ja tutaj, kafeteria, systems, location, to chyba kafeteria była, tak, to jest kafeteria, kafeteria. Remisik, wow. No jest remis, super. Także, dobra, nasz Baby Yoda jest z nami, więc tylko nie wiem, gdzie on w ogóle jest. O, a ten gość ciągle za mną idzie.
Dobra, lecimy. Uc. Dobra, czekamy, aż mogę użyć tego. Dobra, lecę, lecę, lecę. Dobra. Zobaczymy, czy nikt nie jest w reaktorze. Okej. O, a ten gościu tu już się... No wygrałem, dobra, ale szkoda, że nikogo nie zabiłem. Bo kurde się tak bałem. Dobra, ja tym jestem. Ktoś zakopał brązowego, czyli ten Playman, no. Teraz na różowego, więc mój jest wolny. Albo nie na białego, na... No dobra, już brązowym będę. Crewmate, kurde. Ja myślę, że to z tymi czapkami to na pewno będą impostorzy. Na pewno. Bo słuchajcie, z czapkami jest się czasami dużo razy impostorem, a ten za mną łazi, kurde. Ja muszę to zgłosić, albo nie, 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 bo jeszcze mnie oskarżą. Dead body, ktoś zaś umarł. Blue face. Mhm. Dobra, piszcie coś tam. Piszcie. Anna left game. Left the game. No, dobra, ktoś pisał. Anna, ale Anna, kurde, kurde wyszła! Ale jesteś głupi. Przecież czarny, ty chyba nie ogarniasz, że ona wyszła z gry. Taka krótka gra! Jaka krótka! Jazzy, kurde. Ja cię kręcę. <laughs> Dobra, dobra. Mhm. Nie, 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 nie. O, już się rundka za chwilę zaczyna. Jeden. Dobra. Crewmate znowu, dobra. Kinga, wyłącz to. Wyłącz to, Kinga. Wyłącz to. Wyłącz. Idź tam. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. O, dobra, skan mi działa, dobra. Ej, co zaś? Co zaś z tym skanem? Ja cię kręcę. Ktoś chyba popsuł skana, czy coś. Dobra. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, napisał.
Ja też napiszę zdanie pytające. Where tym razem. Dobra, where. Aha, dobra. <laughs> Takie strasznie krótkie głosowania teraz mamy. Dobra, nikt nie wypadł. Dobra, dobra, lecimy. Tutaj nie ma w storage'u nic. Dobra, lecimy. A ten se tu na pewno będzie on, bo on ciągle stoi tutaj. Nie wiadomo po co. I ja se tutaj. Zaś! Dobra. Kill A zgłosił. Dobra, ja wychodzę z tej gry, bo. Czuczu. Ciuciu, ciuciu. Dobra, tu. I chyba czterech jest. Zaś crewmate, ja cię kręcę. Na pewno to będzie ten ninja albo będzie z tą czapą. Dobra, paliwko napełniam sobie. Pip, pip, napełniłem paliwo. Jupi. Dobra, tu to co? Tu się chyba przesuwa? O co chodzi w tym zadanku? Dobra. I ja chyba idę z tego, bo jest zbyt mało osób. Znowu. Ja chcę dwóch. Gada się do ciebie, że dwóch. Dobra. Na tym nic nie ma, więc na tym może. O, jest. Dec. Ale ciekawe, dlaczego tutaj Deca nie ma, bo jak on stworzył swój serwer. Piratka, może sobie wybiorę czarny, taki, taki. Może taki, dobra, dobra. Fioletowy jedzie, kurde, z piratem. Ja uwielbiam tą czapę, kurde, ja uwielbiam tego pirata. Uwielbiam po prostu. Jest! Impostorem jestem z tej czapy, kurde. Ale szkoda, że tak mało. Dobra, może będę sabotował. Albo dobra, do Venta wyjdę i zobaczę, czy tutaj. Aha, dobra. Dobra, przynajmniej dobrze się nie zabiłem, bo by jeszcze ktoś miał podejrzenia. Dobra, Toit jest tutaj, no nie? I wyłaź. I tu patrzy, kurde. Dobra, ale wracam do stanowiska i znowu. Dobra. Ktoś jest na kamerkach, trzeba go zabić, bo żeby, kurde, nie pobiegł, kurde, zgłosić tego. I kamerki, trochę daleko są te kamerki. O, nie tak daleko. Trzeba Zuzię zabić. Ho, ho. Zabiłem, jupi. Dobra, event.
Bo nie, bo jeszcze ten. Zgłoszą mnie. Dobra, do Wenta idę. Hopsa! I jestem w reaktorku. Tam! Bum. No kurde, dobra, wyłażę z tej gry, bo już na pewno Fox 116 napiszą, bo kurde, mogłem, bo reaktor jest kurde blisko kamer. Więc kurde, mogłem się kryć. A on zobaczył już. Zaś ten głupi alimetr. Dobra, ale wejdę, bo na 10 osób to super mapa. Dobra, jest tylko ja i Alimert. Mert, no. Alimercik. Bum, bum, bum. Czekamy, czekamy, czekamy. Oj, nikogo nie ma, tylko nas dwóch. Dobra, wychodzę z tej mapy, baba. Stitch. Dobra, lecimy na tego Stitcha. Trzech. Dobra, ale naprawdę, ja się kurde śpieszę, chcę na mapę. Halo. I jeszcze jakieś dwie osoby chociaż przyjdą na ten serwer, którego się przygotujemy. No i proszę bardzo, ale słabe kurde serwery tej poczekalni, no. Stitch, nie, ja tu daję na dwa. Haribo, dobra. Haribo jak cukierki takie. Zaś na pewno. Aha, dobra, dobra. O, jeszcze run jest jakiś. Dobra, dobra, czekamy. Także ja myślę, że to już koniec tego filmiku. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zlajkować moje filmiki i oczywiście oglądać i dać dzwoneczek. Pa, pa!